Bank Żywności w Bielawie działa pomimo pandemii wirusa?
Tak, oczywiście, tylko stosujemy szczególne środki ostrożności. Chcemy też wyjść naprzeciw osobom starszym, tym, które skorzystają, żeby nie przychodziły tutaj, tylko nasi wolontariusze będą przywozić, przywozić do domu gotowe produkty. Teraz właśnie pakujemy to, robimy i cieszymy się, że możemy w ten sposób pomóc.
Jakimi produktami dysponujecie?
Ryż, kasza, konserwy mięsne, konserwy rybne, jakieś soki, mleko. Także ten cały zakres, chyba trzynaście produktów jest, które Bank, Bank Żywności zaoferował dla ludzi.
A do jak wielu ludzi docieracie?
Do dwustu pięćdziesięciu osób na terenie Bielawy. To są osoby, które są wytypowane przez O P S w Bielawie.
Czy te osoby są wam wdzięczne? Czy w ogóle cieszą się z tego, że do nich dotarliście?
Myślę, że tak, ale my bardziej, my się bardziej cieszymy, że możemy pomagać, to bardziej nas kręci, myślę.
Jak dużo osób pracuje przy tym?
Jest kilkanaście osób, tu jest akurat grupka mała, ale żeby to przygotować, przywieźć, też przywozimy to z Wrocławia, musimy korzystać z transportu, więc jest to kilkadziesiąt osób zaangażowanych w ten, w ten cały projekt.
Nie ma obawy, że tych produktów zabraknie?
Myślę, że nie, choć teraz ministerstwo właśnie jakieś nowe rozporządzenie jest, które spowodowało, że prawdopodobnie będzie więcej tych produktów i, i szerszy zakres osób, które będą korzystały z pomocy.
Czy dla ludzi jest ważne to, że do nich przychodzicie?
Na pewno tak, tylko myślę, że bardziej ważne jest to, że ludzie czują się, że ktoś się o nich troszczy i to jest znacznie bardziej ważne w tym wszystkim niż te produkty, które oni dostają.
Nie boicie się iść do ludzi, do mieszkań?
Oczywiście obawiamy się, ale stosujemy wszelkie środki ostrożności, mamy rękawiczki, mamy płyny dezynfekujące, yy, mamy pełną pokorę do tego, co się dzieje, ale mówię, do tych ludzi musi ktoś pójść, więc jak my nie pójdziemy, to kto pójdzie?